Witajcie w odcinku z kartami. Dawno kart nie było. Mamy Dusk Mane Necrozma Boxa i mamy Legendary Pokemon, czyli Zygard GX Box w wersji Shiny, który dostałem od Ignacego na urodziny. To było w czerwcu. Także trochę te boksy leżały, czekały i się doczekały. Zaczniemy od tego mniejszego, czyli od Dusk Mane Necrozma Box. Zobaczymy, co nam się uda z tego dostać. Toploadery, koszulki leżą, są przygotowane, to nam niepotrzebne. To się otwiera dosyć tak, jak się podoba. Czyli to, to, tamto. Tak, tutaj jest kolejny plastik i tu w plastiku jest Dusk Mane Necrozma Ultra Beast Holo. I to wyciągnąć jest...
To daj, to ja to wyciągnę, jak chcesz.
Nie, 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 ja to...
Bo to można tak.
O, udało się. Tak powiem, strzeliło, pękło jak błona dziewicza. To też nam niepotrzebne. Także to sobie zaraz zobaczymy z bliska, ale to od razu sobie już włożę w koszulkę i w top loadera. Bo te karty promo też zawsze coś są warte. I cyk. Weszło. No i co? I mamy booster card z Team Siege'a, Ultra Prisma Sun and Moon, kodzik dla was i jeden Forbidden Light, bo tu są tylko trzy boosterki, mała paczuszka. Karta powiększona, czyli Dusk Mane Necrozma GX, wiadomo, poleci dla was. Na koniec wymyślimy sobie jak, dlaczego i po co. Otwieramy od razu to, żeby wszystko potem mieć tutaj rozłożone. Także to też wiadomo, folia nam to jest niepotrzebne. Cyk, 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 tak. Telefon jest, to leci. Tu mamy kolejny plastik i tu mamy kartę Zygard GX i to jest Zygard Shiny. O, to niestety jest to gorsze pakowanie, którego bardziej jeszcze nie lubię, ale jak się popieścimy, to się uda bez uszkodzeń. I się udało. I to też od razu wiadomo leci do koszulki, a potem do toploadera. Puszek znalazł sobie zabawę. Zaraz, bo mi nie weszło do końca. Dobra, jest. I teraz toploader.
Też ładny jest, to sobie zaraz zobaczymy. Tu już mamy 4 boostery, mamy Sun and Moon Ultra Prism z tej strony, żeby wiedzieć, co z czego dostaliśmy. Forbidden Light, Steam Siege, i Breakthrough, trochę stary już można powiedzieć, i kodzik dla was. No i wiadomo, powiększona karta Zygarda GX w wersji Shiny poleci dla was razem z Dusk Mane Necrozma GX, ale to zobaczymy potem, to też nam niepotrzebne. No i standardowo zmieniamy kamerę, żeby zobaczyć, co my tutaj mamy. Kamera zmieniona, Puszek się bawi jakąś częścią pudełka, a my zaczniemy sobie od trzech boosterów, a nie, my zaczniemy sobie od tego, że dwie karty kodów dla was, to jest jedna karta kodem, to jest druga karta z kodem. I tak wygląda Zygard GX Shiny, czyli to promo, które było w tym jednym z boxów. A tak wygląda Dusk Mane Necrozma Holo Ultra Beaścik. Się świecą, jest fajnie. I zaczniemy sobie od Steam Siege'a. I teraz tak, Steam Siege. Steam Siege to... Zaraz, bo teraz tak tutaj jest. Karta kodu chyba pod spodu, tak. Karta kodu jest wyostrzona. I tu chyba były raz, dwa, trzy karty. Ja teraz dokładnie nie pamiętam, dawno kart nie otwierałem. Mamy trainera, który nie jest rarem. Lampert. Klefki. Grzyb, który wygląda jak Pokeball. Nidoran. Taki tam i inny. Tangela. Dino jest reversem. I rarem jest! No się nie spodziewałem. Mega Steelix EX. No to jestem po prostu w szoku. Takiej karty jeszcze w swojej kolekcji nie mam, także wiadomo. Koszulka i top loader. Początek niezły. Obawiam się, że jak początek jest niezły, to potem może być już coraz gorzej. Widać to widać. Tu sobie to położymy dalej. Teraz sobie otworzymy Ultra Prisma. Tu już przekładamy 4 karty. I tu mamy 4 karty i chyba kod jest tak. Jest. Raz, dwa, trzy i cztery. No i wiadomo, energia to tam nieważne. Gabite, Manaphy, Grotle, Hippopotas, Buneary, Cherubi, Magnemite, Sneasel, Fan Rotom Reverse i rarem jest niestety zwykły Garchomp.
I na koniec tego boksa, który nazywał się chyba Dusk Mane Necrozma, czy jakoś tak. Forbidden Light. Mam nadzieję, że niedługo zobaczymy coś nowszego, ale na razie po prostu kart nie chce mi się za bardzo kupować. Nie wiem dlaczego, jakoś mnie nie jarają te najnowsze karty. I tutaj mamy dobrze, tak, w ten sposób. To jest kodzik. Raz, dwa, trzy i cztery.
Puszek, uspokój się.
Energia. Zygarde, Mysterious Treasure, Araquanid, Skiddo, Gumi, Fennekin, Inkay, Pancham, Lysandre Prism, miła niespodzianka, Prism zawsze spoko i rarem jest zwykły Magnezone Holo, także Magnezona do koszulki i od razu dołączymy do tamtych dwóch kart, a Lysandre wiadomo, koszulka i top loader, Trainer Prism zawsze spoko. Zresztą to jest jeden też, można powiedzieć, z ładniejszych prismów, przynajmniej jak dla mnie. Także nie jest źle. Teraz przejdziemy sobie do boxa Shiny Zygarde i zaczniemy sobie od tych starszych, czyli zaczniemy sobie teraz od XY Breakthrough. XY Breakthrough, czyli tutaj mamy do przełożenia, jeżeli też dobrze pamiętam, trzy karty i u nich kodzik jest tak. Także nie zrąbałem i nie wiem, jaki jest kolor. Raz, dwa i trzy. I mamy Wobbuffeta w tęczowej poświacie, czyli on używa tutaj sobie czegoś tam. Mamy Quilawę. Mamy... O, w mordę, jak się czytało. Nie wiem jak. Chespina. Zaurę. Zaura, prawda? Jak i Zaura. Weź mu to zabierz, bo za głośno jest. Froakie. Snower. Cacnea, aka Kakena. Mamoswine jest reversem i rarem niestety jest zwykły Noctowl. A tak dla przypomnienia pamiętajcie, że uruchomiłem Instagrama i na Instagrama można trafić, znajdując go w opisie, jak inne linki do grup, do wydarzeń, do wszystkiego, do Patronite'a i do całej spółki. Wszystko, wszystkie linki, wszystko fajne, co może być, jest w opisie.
Tak, dobrze. Ostrzy. Okej. To był też ten starszy, nie? Tak. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Zaczynamy od Nidorino. Steelix Spirit Link. Rapidash. Oshawott, Rufflet, Tangela, Croagunk, Nuzleaf Reverse i rarem jest zwykły Primeape. Szkoda, mówiłem, że pewnie będzie gorzej potem. No i teraz sobie otworzymy Ultra Prisma, a na sam koniec mamy booster Forbidden Light. Teraz jak to było tutaj? Chyba tak, tak, dobrze. Jest wyostrzone, jest wyostrzone. Tak. Raz, dwa, trzy i cztery. Ale coś czuję, że będzie dupa. Falkner, Bronzong, Turtonator, Buneary, taka małpa, ognista małpa, Pussy Destroyer, takie tam, Unit Energy jest reversem i rarem jest Rotom Kosiarka, no po prostu nie mogę się powstrzymać. I ostatni booster Forbidden Light, miejmy nadzieję, że coś tutaj będzie, bo jakby nie patrzeć, to z tego drugiego boksa jeszcze nic nam dobrego nie poleciało. Dwie karty w miarę poleciały nam z pierwszego boksa i tu po prostu odwracamy. Kurde, nie odwracamy, ale to jest coś dobrego, bo jest biała karta. Porąbało mi się. Wyciągamy, nie odwracamy. Trudno. Jest wyostrzone, jest. Przekładamy raz, dwa, trzy i cztery karty. Zaczynamy wiadomo od energii elektrycznej, to nieważne. Hawlucha, Braixen, Ezlif, Dewpider, Gumi, Frofrororuru, Heliopitale, Telelelele, Honday, Arceus Prism, no bardzo ładnie. Ciekawe, co będzie rarem. Uwaga, i rarem jest niestety Diantha, zwykłe holo. Ale Diantha z tego co pamiętam jest chyba nawet tam warta chyba w takiej wersji nawet chyba z 2-3 dolarki. Z tego jestem bardziej zadowolony z tego Prisma niż z tego. Także nie jest źle. Arceusa chyba Prisma już mi się wydaje, że wyciągnąłem wcześniej. Ale to też poleci dla was, ten trainer holo. A Arceus od razu leci do top loadera, jak już jest w koszulce.
No wchodź, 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 wchodź. Sieć. Także podsumowując, z trzech boksów mamy dwa prizmy. To są te dwa prizmy, Arceus i Lysandre. I mamy też tego Mega Steelixa EX. Właśnie, jakby ktoś nie wiedział, tutaj te japońskie napisy to oznaczają jego atak, czyli to jest Canyon Axe. No a z drugiego boksa, no niestety, oprócz tego Arceusa mieliśmy tego trenera i to tylko holo. Także za komentarz załóżmy, za komentarz, gdzie to jest tutaj, chodźcie. Za komentarz niech będzie GX, po prostu. Komentarz GX. Zrobimy takie sobie wybory, że tak powiem. Jedna osoba otrzymuje dwie karty powiększone, te dwa holo. I coś tam jeszcze u siebie znajdę i dorzucę na pewno. Także pamiętajcie o subskrypcjach, łapkach w górę i o całej reszcie YouTube'owo, Instagramowo, Facebookowej. A my widzimy i tego, i jak to się nazywa, i wszystko, co tam jest, jest w opisie. Kto to dostanie, a raczej kiedy, od kiedy do kiedy, to wszystko będzie w opisie, czyli prawdopodobnie od momentu wrzucenia tego filmu będzie na to po prostu parę dni. I ja sobie to wybiorę i ktoś to otrzyma. Ja po prostu, żeby było wiadomo, kto to otrzyma, to pod komentarzem to napiszę i będę czekał na kontakt przez mój fanpage. Link do fanpage'a jest oczywiście w opisie, a teraz to już wszystko i widzimy się już w odcinkach z Pokemon Go. Pamiętajcie, że też widzimy się niedługo we Wrocławiu. Cześć!
What?